You, you, na wstępie i na dzień dobry.
Dzięki za zajebisty odbiór, intro, mordo, wyjebanie. To jest dopiero początek. Pamiętajcie, za tydzień zaczynamy preorder. Kupujcie wszyscy płytę Malika.
<laughs> O kurde. Jeszcze raz wam bardzo chciałem podziękować, mordy, z tego miejsca. Wbiliśmy się z intrem do płyty na numer dziewięć Spotify. Jak dla mnie jest to zajebisty wynik, biorąc pod uwagę trendujące brzmienia. Jest zajebiście. Pokazuje to tylko to, że nie trzeba robić muzyki plastikowej, siabadaba, diririri, bum bam bam, tylko można z fajnym rapem wejść. E, oczekujcie dwudziestego siódmego start preorderu. Tymczasem bombardujcie, udostępniajcie, oznaczajcie, wysyłajcie znajomym, komentujcie i idziemy pojedynkiem. G M dwa L. Hey, baby, I wanna know. Kurwa, to jak małolaty tutaj, zobaczcie, co się dzieje. Małolaty w ajsie latają, co to masz?
Słuchajcie, kiedy, kiedy starsi śpią,
Co to masz na łapie?
Tak, dzisiaj jest sobota.
E, kurwa, to prawdziwa ice Chanel, Wii U, Wii U, Malcik! <laughs>